Tam dam dam. Cześć, z tej strony Nitek, trochę się zapomniałem, wybaczcie. Przed wami gra, która powinna być grana w toalecie, niestety stamtąd wyszła i możemy zagrać w nią także na kompie. Czemu jest to takie złe i czemu jest to tak niedobre? Cóż, zapraszam dalej. Nie wspomniałem, w co gramy. Gramy w Knights of Pen and Paper, czyli w rycerzy pióra i papieru. Toaletowego. No tak jak mówię, wyszło to z komórek, z komórki z toalety, powinno tam zostać. Gra została na kompie wydana przez Paradox, natomiast wydawcą, czy też producentem tej gry jest firma, której nazwy tak naprawdę nie pamiętam, nie jest jakaś znana, więc nie ma o czym gadać. O co w tym wszystkim chodzi? O nic. Nie ma tutaj fabuły. <laughs> Fabuła jest taka, że nerdy przyszli do nerda, ten wyciągnął książkę i zasuwają z sesją RPG. Jak widzicie, są bardzo rozmowni, dialogów jest tyle, że nie nadąża się za nimi, natomiast jest ich też stosunkowo dość mało zróżnicowanie, więc prędzej czy później będziecie znali wszystkie na pamięć, jak ten, który widzicie na ekranie. Co możemy tutaj robić? No bo jeżeli fabuły nie ma, no to coś można robić. Można wydawać złote monety. Mam ich na razie 11, nie jest to dużo, mimo tego, że to jest 235 dzień w świecie gry. Dni upływają, kiedy chodzimy spać, ale też kiedy podróżujemy z lokacji do lokacji. Wtedy też upłynnia się nasza gotówka, bo podróż kosztuje. No wiadomo, trzeba mieć pieniądze na to, żeby móc przemieścić się z punktu A do punktu B na własnych nogach. Bzdura. Są nosorożce, są lamy, niestety nie plują. Jak widzicie, graficzka jest tak naprawdę przyjemna dla oka, chociaż format ekranu 4:3 słabuje. Tak, przepraszam, że nie pokazuję nic więcej póki co, natomiast chciałem się skupić na tym dialogu, który ma miejsce na ekranie, jak w każdej prawdziwej sesji RPG. Dobra, sprawdźmy, co ten <laughs> mistrz gry może nam zaserwować, ponieważ nie wspomniałem o tym, ale możecie grać tutaj jedną stroną i drugą. Jest rozgrywka turowa. No w momencie, kiedy się nie trzaskamy, nie ma aktywnej walki i jesteśmy mistrzem gry, który, jak widzicie, ma bardzo dużo do powiedzenia. Mruga też oczami. Nie wiem, czy zauważyliście, mruga szalenie oczami. Nieważne. Dostępne opcje to jest już drugie miasto bodajże, więc tutaj tych opcji się już troszkę więcej zrobiło, natomiast no jest to gdzieś trzecia godzina gry i tak naprawdę stoję w tym samym miejscu, bo oprócz tego, że sobie tutaj te postacie wylewelowałem, mam dalej standardowe mieczyki. A dlaczego? Dowiecie się później. Mistrz gry może w każdej lokacji wrzucić na naszych bohaterów dzielnych dowolną kombinację przeciwników, którzy są akurat w danej lokalizacji dostępni, co jak widzicie podnosi poziom trudności walki.
Można wrzucić przeciwników 5. A tych postaci czasami jest mniej dostępnych, czasem więcej. No nie będę tutaj przesadzał, bo dostanę po dupie i tyle będzie z tego filmiku. I walka wygląda następująco. Przeciwnicy sobie tańczą do muzyczki. Muzyczka jest skoczna. Naparzają tam właśnie tłuste bity za tarinki. Oni tam nawet rytm trzymają. No, ciężko im przerywać ten taniec. Hopsa, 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 hopsa. Wróćmy jednak do walki. Co możemy robić? Możemy walić mieczykami po głowie, czy tam cokolwiek mamy w ręce. Możemy też sięgnąć do zdolności, które posiadamy. Zdolności jest szalona liczba, ponieważ każda z postaci ma 4. Odblokowujemy je zatem wszystkie już na czwartym levelu, a potem sobie masterujemy poszczególne skille. No to jest mój łotrzyk, który jest tutaj świeżą postacią w drużynie, więc za dużo nie ma. I tak na przykład działa podwójne uderzenie. Możemy wrzucić też jakieś sobie potiony, a żeby koks był, wiadomo, gumi jagody, szpinak i te klimaty. Możemy się bronić daną postacią, a możemy też być chickenem pa, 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 i najzwyczajniej w świecie uciec. Natomiast nie jesteśmy chickenami, zlejemy ich na kwaśne jabłko. Nie są jacyś wymagające, jak widzicie. Hopsa, hopsa. Tańczą dalej, mimo tego, że bęcki dostają, wcale się mnie nie boją. Pokrywamy właśnie jeden z najważniejszych aspektów tej gry, ponieważ walka, no, cokolwiek stoi po drugiej stronie waszego miecza i tak będzie wyglądała ta walka tak samo. Zdobywamy 7 monet, experience i jakiś tam itemek. Itemy są słabe. To trzeba powiedzieć sobie wprost. Itemy nie będą napędzać tej gry i nie napędzają. Dostajecie same pierdoły, same potiony, coś co dźwiga statystyki, nic poza tym, żadnych ciuchów, żadnych mieczy, nic. Same rzeczy do żarcia, więc się nawpieprzacie w tej grze równo, natomiast będziecie dalej latali z drewnianymi siekierkami. Dlaczego? Za chwilę. Dostępną kolejną opcją jest podróż. To jest mapa świata gry, przynajmniej ja mam taką dostępną, możliwe, że ona się gdzieś potem rozwija, już nieraz w takich grach spotkałem się z takim motywem, że no po prostu ta mapa się gdzieś przesuwała, natomiast ja tam jeszcze nie doszedłem, więc no tą mapę na razie mam taką. Przemieszczenie do każdej lokalizacji kosztuje. Wyobraźcie sobie, że kosztuje, mamy 18 monet, natomiast na przykład tu nie dojdziemy, bo podróż kosztuje 23 monety. Jest to rzecz maksymalnie upierdliwa i maksymalnie drażniąca. Dlaczego? Zaraz. Możemy też spać. W każdej lokalizacji możecie kampić, w sensie rozbić obóz i spać, co za darmo regeneruje wasze tutaj siły. Dobra opcja. Tutaj możemy też utworzyć quest. Questy tworzymy zazwyczaj w miastach, ale chyba też w tych poszczególnych jakichś jaskiniach też jest to możliwe, no tylko że tam nie ma aż takiego wachlarza możliwości. Co tutaj mamy dostępne? No jest tutaj Misja ratunkowa, natomiast sugerowany level <laughs> 30 jest walka z jakimś mopkiem, z królem szkieletów, więc tutaj jest wymagany level 22, ja mam 11 i 12, więc <laughs> no nie ma co tego włączać nawet. Możemy też sklepać jakiegoś bandytę, level 9, więc dałbym tutaj radę. I to jest tyle. 3 questy w tym mieście, gdzieś tam jakieś chyba wypełniałem, więc możliwe, że jest ich po prostu już teraz mniej. I w poprzednim mieście też tam parę było, ale też jakoś nie za dużo. Natomiast rodzajowo było to samo, oprócz największej innowacji w grach komputerowych ever, czyli przynieś 10 pierdół, żebym zrobił jedną większą pierdołę. Też takie misje są, natomiast na szczęście dzieją się one w obrębie jednej lokalizacji, wystarczy lać te same moby, co jest w ogóle dziwną rzeczą, która pada z moich ust, ponieważ cechuje to większość MMO, z którym miałem styczność i przez to ich nie lubiłem, bo nie lubiłem być wysyłany po właśnie jakiejś ilości rzeczy, żeby zrobić jedną rzecz większą. No tutaj niestety to jest. Jest też dostępny kowal. U kowala możecie sobie crafcić przedmioty. No, crafcenie, no, w zależności od levelu kowala, przynosimy mu Grindstone, co nie pamiętam jakie było odnośnikiem po polsku. No, po prostu kolekcjonujemy te kamyczki z jaskini, przynosimy mu, on sobie leveluje, dostajemy mocniejsze przedmioty, ale musimy mieć na to pieniądze. Jest to bzdura. Te przedmioty są nigdzie indziej niedostępne, są tylko dostępne u kowala i musicie za nie zapłacić monetami. Monety są <laughs> beznadziejne w tej grze i wiem, że już nie możecie wysiedzieć i się zastanawiacie, o co mi chodzi. Zaraz do tego dojdę. Jest też sklep z jakimiś tutaj właśnie przedmiotami, ubraniami właściwie, które możecie sobie tam dokupić, jakieś tam naszyjniki, oczy, jak widzicie, jakbyście tam nic nie widzieli. <laughs> Ale no to sobie dokupicie oko, będziecie wtedy już widzieli wszystko jak na dłoni, a właściwie wokół. Możecie to zhandlować, natomiast no, raczej te itemy sobie tam zużywam, no handel jakoś tak, no nie idzie mi. Ekwipunek, jak widzicie, zupełnie nieprzejrzysty, nie wiadomo co możecie wkładać, nie wiadomo co gdzie możecie wkładać i no, opisy są dość drobne. No, przedmioty raczej są takie humorystyczne, jakieś muszelki, jest też martwy piksel. No, on tam kradnie życie, więc martwy piksel chociaż raz jest rzeczą przydatną. No i też mamy karty postaci, już mi się włączyły, no to wam pokażę. Mam Johna Wojownika, jest Paris the Paladin, już tu właśnie widzicie te 4 skille, jakieś tutaj zdolności konkretne dla tej postaci. No i mam też E.T. Łotrzyka, jak widzicie E.T. nie ma genitaliów, więc tajemnica jest rozwiązana i dlatego pewnie jest ostatni ze swojej planety. Chociaż czy on tam był ostatni ze swojej planety, to już nie wiem. No statystyki, które dźwigają się wraz z postępem, wraz z levelowaniem, nie mamy na nie zupełnie najmniejszego wpływu. Tak to właśnie wygląda. Dwa miejsca do zapełnienia, jeszcze możemy mieć dwóch członków <laughs> drużyny. Możemy ich sobie wynająć w tawernie. Niestety Obelix będzie tutaj wpieprzał tego dziczka. Tutaj Gareth chyba siedzi, on też sobie siedział. No i czarny Bart, który nie wiem gdzie był, ale jest tutaj. Przegrywa sobie melodyjkę. Natomiast żeby zapełnić miejsce, gdzie menu wam się pokrywają i ciężko cokolwiek nacisnąć, potrzebny jest Święty Graal, za którego potrzebujecie pewnie mieć monety.
Czy jest jeszcze jakaś opcja? Jest jeszcze opcja zakupów. Zakupów jaskini Nerda. Możecie zrobić mu super wypasiony pokój i wszystkie te przedmioty, które kupicie, jak na przykład lepsze ściany, mają inne efekty, więc pewnie warto wydać na to pieniądze, natomiast trzeba się nafarmić i trzeba się namęczyć, żeby te pieniądze mieć. Na szczęście gra, jak już wspominałem wcześniej, wyszła z komórki. Gry na komórkach mają to do siebie, że lubią wyciągać więcej pieniędzy, niż tak naprawdę kosztowały. Ja ostatnio kupiłem tak Men's Room Mayhem, myślałem, że kosztuje 3 zł, okazało się, że kosztuje całości szóstkę. <laughs> No tam 6 zł to jeszcze pal licho. Natomiast King Knights of Pen and Paper Special Edition plus 1 w wersji na Steama kosztuje 10 euro. To jest trochę kasy, a oprócz tej kasy będzie ta gra chciała więcej. Możecie ją wychwycić też w innym miejscu za dolary, no tam trochę mniejsza różnica, natomiast możecie też sobie kupić tą grę na telefon, gdzie i właściwie skąd przyszła i tam by się ta gra sprawdzić, tam się możliwe, że ta gra sprawdza, już nie chce mi się tego nie chce obczajać. Na telefon kosztuje 10 złotych. I to jest chyba cena adekwatna za ten tytuł, gdzie gdybym wydał tyle pieniędzy na nią, to no jakoś by nie było mi smutno. Natomiast jest mi jednak trochę smutno. No widzieliście wachlarz umiejętności, które w tej grze możecie wykonać. Widzieliśmy walkę, pokażę wam jeszcze podróżowanie i pokażę wam też, że niektóre lokalizacje są o wiele, o wiele większe niż tutaj jedno miejsce. Jesteśmy w ściekach Mario, gdzieś tu pewnie sobie pływa. Dobre odwołanie, taki puszczenie oczka do graczy. Jest też mapka. Jest też taki element losowości, gdzie tam wchodzicie do jakichś pomieszczeń, dostajecie magiczny klucz na przykład. W pomieszczeniach tych też dochodzi do losowania czasami. K20 rzucamy, wylosowaliśmy walkę, więc już od razu wam powiem, że jestem za słaby na nią. No tak jak mówiłem, te przedmioty mam podstawowe i za wiele tutaj zrobić nie mogę. Walka nie bije skomplikowaniem, jest na wskroś nudna i zawsze taka sama. Jak nie polewelujecie, nie posiedzicie na słabszych mobach, no to nawet nie idźcie dalej, bo jak widzicie nie ma szans absolutnie na nic tutaj. Co się dzieje? Ja podejrzewam, że to jest specjalny zabieg, żebyśmy umierali, ponieważ w momencie, kiedy umrzemy, możemy wskrzesić bohaterów, dając monety. Jeśli tych monet nie mamy, musimy poświęcić experience i drużyna wtedy się faktycznie respi. Natomiast możemy też kupić więcej monet. Ja już w końcu nie wiem, pogubiłem się, tak narzekam na te monety, że już nie wiem, czy o nich mówiłem. Monety można kupić za eurosy, więc jeżeli wydajecie na tą grę 10 euro, może się zdarzyć, że wciągnie was faktycznie, bo takie gry wciągają. Wiem po jakimś o tych grach z Cairo, na przykład Game Dev Story. Nie, to nie Game Dev Story.
Bo teraz już nie pomyliłem, to były dwie identyczne gry, ta druga zrobiła furorę tym zabezpieczeniem antypirackim, ono wcześniej tak naprawdę jest identycznym klonem, identycznym, no, bratem bliźniakiem gry wydanej cholerę wcześniej na telefony, czy też na przykład Dungeon Village, albo na przykład jeszcze tam była jakaś gra o, no, taki mini tycoon na telefon, o budowaniu ośrodka wczasowego. Tam też pieniądze od ciebie wyciągali, jeżeli ich nie miałeś. Nie, tam nie wyciągali, właściwie tam zapłaciłeś i było fajnie. Natomiast tutaj na potęgę wyciągają ciebie pieniądze, żebyś mógł wylewelować i grać dalej. Albo czeka cię możebne farmienie, albo czeka cię teraz restart kasy, gdzie jak widzicie za game over muszę wytracić cały experience, który nagromadziłem, żeby mogli mieć no, aż 2 punkty zdrowia. Więc jeżeli będziecie mieli tam prawie, że następny level i niechcący wam się umrze, no bo no, gdzieś tutaj może wam się to zdarzyć ze względu na to losowanie K20, nawet są jakieś randomowe eventy na mapie, jak widzicie. I możecie dostać po dupie i umrzeć gdzieś po drodze, więc całą kasę stracicie, co jest chyba gorszą karą niż cokolwiek w Dark Souls. Mimo tego, że ta gra nie wygląda jak Dark Souls czy Demon Souls, to boli to tak samo. Sam chyba wolałbym perm death i po prostu zapomnieć o drużynie, gdyby zginęła, zamiast tracić te pieniądze, bo no po prostu to boli i kłuje w oczy wyciąganie tej kasy. Jak już wspomniałem, fabuły, jakiejś linii fabularnej nie ma. Oto nerdy pykają w tego RPGa. I to jest tak naprawdę tyle. Nie polecam tej gry. Jest na wskroś nudna, farmienie jest po prostu bez sensu, bezowocne i w ogóle nie wciąga, więc jeżeli macie smaki na to, możecie skusić się na telefon, bo to jest sam raz na partyjkę przy siedzeniu w miejscu prywatnym. Natomiast na dłuższą metę nie nadaje się. No kto będzie w to grał na kompie, skoro to jest farmienie, no idiotyczne farmienie i jeszcze wyciąganie, tak bezczelne wyciąganie kasy, jakiego dawno nie widziałem. Z mojej strony to jest taka gra, no, która nie powinna wyjść poza komórki. Niestety wyszła i niestety straszy na Steamie, więc jeżeli będzie was straszy na Steamie, będziecie chcieli ją kupić, zagadajcie, podam wam jakąś inną gierkę za 10 euro albo wyślę was na 10 euro. No to jest kupa kasy, to jest dużo piwa, to jest wineczko, to jest wódeczka, to rum może nawet i będzie. I na to powinniście spożytkować te eurasy. Na pewno nie Knights of Pen and Paper. Pokazałem wam wszystko. Lokacje różnią się jedynie tłem. Niczym więcej. Za chwilę mi się skończy kasa, więc nawet utknę w jednej lokalizacji, nie będę mógł się dalej ruszać. No widzicie, tu potwory, no niby design fajny, ale co z tego, skoro te walki są beznadziejnie miałkie, nic się w nich nie dzieje, są wszystkie takie same, oprócz tego, że zmienia się otoczenie i przeciwnik. Skilli dużo nie ma, kombinować z tym też nie ma za bardzo jak, więc no jest wieje nudą, razi nieskomplikowaniem i widać, że jest to gra z komórki, w dodatku bezczelnie prosząca się o kasę, niczym ktoś, kto stoi w niedzielę obok, nie krzyża, ale budynku z krzyżem.
Myślę, że to byłoby na tyle. To było Knights of Pen and Paper plus 1 Special Edition! A mówił do waszych uszu Nitek, już jest po północy, więc myślę, że czas skończyć tą katorgę i tą grę odinstalować. A zatem to byłoby na tyle. Cześć!